Fundusz Narodów Zjednoczonych na Rzecz Dzieci UNICEF patronuje Szkole Podstawowej w Imbramowicach. Odświętnie ubrani uczniowie i nauczyciele oraz zaproszeni goście stanęli w apelowym szyku podczas uroczystości nadania imienia UNICEF imbramowickiej placówce, która odbyła się w czwartek 24 maja. Doniosłą chwilą uroczystości było odsłonięcie pamiątkowej tabliczki z nazwą nowego patrona szkoły oraz przekazanie pani dyrektor nowego sztandaru szkoły, który ufundowany został przez różnych darczyńców. Data 24 maja tworzy nową kartę w historii placówki, a nadane jej ambitne imię wyznaczy ważny cel, do którego warto dążyć z całych sił.
Ja myślę, że to taki ważny dzień w życiu szkoły, bo szkoła jakby pokazuje swoją tożsamość. To nie jest szkoła bezimienna, to nie jest szkoła niczyja, tylko to jest szkoła, która ma patrona, ma poważnego patrona międzynarodowego, humanitarnego. Patron jednak wymusza pewien sposób myślenia, działania. To ważne, żeby to nie był byle kto, to ważne, żeby to był ktoś, kogo można uznać za autorytet. UNICEF jako organizacja humanitarna, międzynarodowa została powołana po to, żeby dbać o prawa dziecka, dopominać się tych praw na całym świecie, dbać o szacunek do dziecka. Został stworzony tak na myśli Janusza Korczaka, który mówił, że każde dziecko ma prawo do szacunku, że każde dziecko jest podmiotem, że żeby dorośli się szanowali, to najpierw dzieci muszą być szanowane, bo one gdzieś się tego muszą nauczyć. Myślę, że to jest dobry też przykład pokazujący, że w takiej placówce dzieci już będą wiedziały, co to jest szacunek, będą wiedziały, jak wzajemnie dyskutować, na czym polega dialog, a nie monolog, nie narzucanie swojego zdania. To jest wielki gest tak naprawdę tych trzech ciał, które tworzą szkołę. To są uczniowie, nauczyciele, rodzice. Jeśli któregokolwiek by gdzieś zabrakło, no to jak w rodzinie, no to brakuje jednej osoby, która jest zawsze niezastąpiona. Ważne jest, żeby ci, którzy będą dzisiaj pielęgnować to imię, pielęgnować się wzajemnie w imię tego imienia, żeby mieli też takie poczucie, że to jest naprawianie świata, to jest budowanie tej cząstki świata tutaj imbramowickiej, żarowskiej, dolnośląskiej, polskiej, która powinna funkcjonować prawidłowo. Cieszę się, że tak jest.
Każdy z nas może mnożyć dobro naokoło siebie. Ksiądz Jan Krawczyk. Szanowni Państwo, to, co się dzisiaj dzieje, jest niezwykle ważnym wydarzeniem w życiu szkoły, środowiska oraz każdego z Was. Wspólne obranie patrona oraz imienia szkoły ukierunkowuje w sposób szczególny pracę dydaktyczną i wychowawczą w imbramowickiej placówce na wartości i idee reprezentowane przez obranego patrona.
UNICEF jako organizacja jest patronem zbiorowym, który poprzez swoją misję uświadamia, że wszyscy jesteśmy częścią świata.
Ciepłymi słowami gratulacje i życzenia dla całej społeczności szkolnej w Imbramowicach wyrazili także pozostali zaproszeni goście.
W zasobach szkoły. Natomiast w imieniu naszego całego komitetu, jak i Rady Polskiego Komitetu Narodowego UNICEF chciałem Państwu, aby gratulacje też były upamiętnione.
Powstaje nowy, lepszy dzień, jest taki czas. Jest taki czas niepokoju mrocznych burz, kiedy wolność pustym słowem jest.
Jestem przedstawicielem Funduszu Narodów Zjednoczonych na rzecz dzieci. Zdaje mi się, że w tym domu są naruszane prawa dziecka.
A co pana to obchodzi? To są nasze prywatne sprawy rodzinne. Niech się pan nie wtrąca.
Czy zna pani ten dokument?
Nie. A co to takiego?
To jest, proszę pani, Konwencja o prawach dziecka dla początkujących. Może się pani zapozna. Proszę bardzo, strona trzecia. Każde dziecko ma prawo do życia bez przemocy.
No tak, sama widzę. Tak tu jest napisane.
No mnie się szalenie podobała, jestem pod ogromnym wrażeniem w ogóle samej inwencji młodzieży, przedstawienia pomysłu i realizacji, więc to jest zawsze wspaniałe, jak się widzi, jaką mają nieograniczone możliwości ma młodzież i uważam, że nie wolno ich w tym ograniczać. Wszystkie, jak to się mówi, chwyty dozwolone, wszystkie pomysły powinny być realizowane, bo to wyzwala Kreację, to wyzwala myślenie, ale to dalej ma bardzo dużą wartość edukacyjną moim zdaniem. I to, co napisane było pięknie na tych serduszkach, różne myśli, to się wszystko łączy też w jedną wielką ideę UNICEF-u, który jest od dzisiaj z tego, co widzieliśmy, patronem szkoły. Także szalenie jestem też tym wzruszony i tak zbudowany, że takie działania są podejmowane. To jest też ta część edukacyjna, ponieważ jest niezwykle rzeczą istotną i to jest największa wartość edukacyjna takiego programu, aby dzieci od samego początku w szkole wiedziały o swoich prawach. Zaczynamy od praw i potem przechodzimy do obowiązku, bo to je kształtuje dalej w dalszej drodze edukacyjnej, w dalszym ich rozwoju. Natomiast jeżeli chodzi o UNICEF, no to wszystkie szkoły, które noszą imię i pracują pod patronatem UNICEF-u, realizują duży program adwokacji, gdzie my wciągamy, informujemy o bieżących akcjach, które Polski Komitet Narodowy UNICEF prowadzi w tej chwili na świecie. Zakończyła się taka duża akcja, o której było bardzo w Polsce głośno, to było Faceci ratują dzieci i równolegle do tego była akcja szkolna, edukacyjna, gdzie robiono laleczki. Patronem tej akcji była Majka Jeżowska, która jest ambasadorem dobrej woli UNICEF, ale tam chodziło też o to, że dzieci kreując taką laleczkę, tworząc, dowiadywały się o problemach danego kraju, ponieważ to do dzieci należało wybranie miejsca jej urodzenia, miejsca jej życia. I wtedy zaczynał się ten proces edukacji i informowania i zbierania wiedzy. Natomiast w dalszym tym etapie powstała duża sieć szkół, które do tego programu przystąpiły. W Polsce przystąpiło 1140 szkół. I to zakończyło się wielkim sukcesem zbierania funduszy na szczepienia. Na szczepienia, które w Polsce już nie pamiętamy. Odra, tężec, czyli choroby, od których jesteśmy już uwolnieni dzięki temu, że jesteśmy krajem już na poziomie krajem rozwiniętym.